Po raz 10. z Wałbrzycha wyruszyła piesza pielgrzymka diecezji świdnickiej. Pielgrzymkę poprzedziła msza święta odprawiona w kościele pod wezwaniem Świętych Aniołów Stróżów w Wałbrzychu. Przez 10 dni pielgrzymi będą szli w kierunku Jasnej Góry z modlitwą na ustach i wiarą w sercach. W tym roku pielgrzymom przyświeca hasło Panie, pomnóż nam wiary.
Dzisiaj rozpoczyna grupa szósta, czyli Ziemia Wałbrzyska. O 10 właśnie trwa msza święta w kolegiacie Świętych Aniołów Stróżów. Potem wyjdą pielgrzymi przez miasto do Świdnicy. Około 23 km pokonując dotrą na pierwszy nocleg. My to nazywamy dniem zerowym, dlatego że główny nurt pielgrzymki wyruszy jutro, czyli 31 lipca z katedry w Świdnicy. Natomiast my jako Wałbrzych, ponieważ tu jest dosyć spora grupa, od wielu lat, już szósty albo siódmy rok, z Wałbrzycha wychodzimy. Jest to bardzo ważne, dlatego że miasto jest duże, znaczące i wydaje się, że taka decyzja księdza Romualda Brudnowskiego, który był tu, jest głównym przewodnikiem, jest jak najbardziej słuszna.
W tym roku w pieszej pielgrzymce udział bierze około 100 pielgrzymów z Wałbrzycha.
Idzie 9 księży, jeden diakon, 3 kleryków. Są rodziny wielodzietne z trójką, a nawet czwórką dzieci.
W pielgrzymce biorą udział zarówno osoby, które idą na Jasną Górę po raz pierwszy, ale również są i tacy, którzy systematycznie pełni wiary pokonują setki kilometrów. Można spotkać w gronie pielgrzymów młodzież, rodziny z dziećmi oraz osoby starsze, które mimo poczciwego wieku emanują wielką energią. Oprócz modlitw wspólnotowych wielu uczestników zmierza na Jasną Górę z prywatnymi intencjami.
Jestem bardzo szczęśliwa i podbudowana, że mi Pan Bóg pozwolił doczekać i że znowu pielgrzymuję w tym roku. Naprawdę, to jest wielkie szczęście, ponieważ tyle młodych umiera, a jednak mam misję do spełnienia jeszcze tutaj na ziemi, że Pan Bóg mnie podtrzymuje w zdrowiu, w radości i chwała Panu. <laughs> No i co więcej mogę powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwa, że tak samo chcę ostrzegać i drogą będę świadectwa mówić długo, bo mam bardzo dużo świadectw, że Pan Bóg żyje naprawdę i chcę, żeby wszyscy się dowiedzieli o tym, żeby zmienili tryb życia, żeby nie marnowali życia tutaj na darmo, bo mamy czas dany od Boga i trzeba go bardzo mądrze wykorzystać, bo naprawdę życie wieczne mamy tam w niebie i tam pielgrzymujemy wszyscy do domu Ojca, do domu wiecznego naszego i w każdej chwili mamy się tego spodziewać. Nie wiadomo, czy nam Pan Bóg da doczekać jeszcze tej świadomości, bo możemy tragicznie zginąć. Jestem tak szczęśliwa, że Pan Bóg mnie podtrzymuje na duchu, ponieważ dwoje dzieci wzięłam na wychowanie i jeszcze potrzebna jestem bardzo im, ponieważ wskazówki, jakie mogę, tak im daję, żeby nie zmarnowali życia.
Właśnie, czy pani rodzina jest tak samo wierząca, tak bardzo, z taką wielką wiarą idzie?
Moja rodzina nie jest taka wierząca, ale też się modli. Ja się modlę właśnie za nich. No i dzieci, które wzięłam na wychowanie, 4 i 8 latek, potrzebują mnie i dlatego Pan Bóg mnie jeszcze trzyma przy życiu, w zdrowiu, w radości i chwała Panu. <laughs>
Pierwszy raz byłam 10 lat temu, wyruszałam z diecezji świdnickiej. Jestem mieszkanką Boguszowa i dzisiaj idę drugi raz w podzięce I prosić o wiarę dla moich dzieci, którzy troszeczkę odeszli od Boga i dlatego idę w tej intencji. A idę dlatego, że jestem głęboko wierzącą kobietą, bo moi rodzice, pochodzimy z Rzeszowa, nauczyli nas miłości do Boga, do ludzi i do pracy. I kochamy najbiedniejszych ludzi. Będę się modlić za bezrobotnych, dla bezdomnych. I chciałabym przejść tą pielgrzymkę w duchu wiary, bo ten rok ogłosił papież rokiem wiary i on się kończy w październiku i dlatego idę w tej intencji. I to jest taka okazja, że ten rok wiary pobudzi moje dzieci do takiego wierzenia. W tamtym roku dałam takie intencje, nie mogłam pójść i spełniły mi się, więc też będę dziękować za to. Będę modlić się o mojego wnuczka <laughs> cudownego i za wszystkich ludzi, którzy potrzebują tej nadziei, miłości i wiary.
Ja dopiero idę pierwszy raz, ale jest to i chęć zobaczenia, jak to wszystko wygląda, oraz duchowo, ponieważ jestem osobą wierzącą.
A jak przygotowywałaś się do tej pielgrzymki?
Znaczy, no musiałam pokupić tam parę rzeczy, nauczyć się parę piosenek, bo tam z grupą śpiewającą i trochę kuzyn mi pomagał.
A z jakim nastawieniem się wybierasz?
Pozytywny. Mam nadzieję, że będzie dobrze, bo nie słyszałam jeszcze negatywnej opinii na temat pielgrzymki.
W czasie dziesięciodniowej pielgrzymki poprowadzone będą rekolekcje pod nazwą Odnowa Wiary. Do pielgrzymki nie tylko przygotowujemy się duchowo, ale również technicznie. Aby wygodnie dojść do celu, należy wziąć ze sobą kilka niezbędnych rzeczy.
Ważne, aby na taki marsz wybrać dobre buty, sprawdzone, nie nowe, zakupione dzień wcześniej, bo można się naprawdę nieźle zetrzeć na nogach, na stopach, ale właśnie bawełniane, przewiewne stroje, nakrycie na głowę obowiązkowo, mieć przy sobie jakiś chlebaczek z wodą, trzeba uzupełniać na bieżąco wodę małymi łykami. Nie można dopuszczać do takiego stanu, kiedy już organizm się dopomina tego. Nasza pani doktor, pani Teresa Nowak bardzo często apeluje, aby uzupełniać w organizmie właśnie wodę. Nakrycie głowy bardzo ważne i odżywiać się, i dobry sen. Czyli taki ekwipunek ciężki jest zabierany przez duże samochody ciężarowe, które te bagaże przewożą z miejsca na miejsce, natomiast takie podręczne jak właśnie chlebaczki, gdzie jest tam woda, jakiś posiłek, pielgrzymi mają przy sobie. Dobre buty, dobre ciuchy, takie powiedzmy przewiewne, bawełniane, nakrycie głowy i myślę, że dadzą radę.
Każdego dnia pielgrzymi będą pokonywać blisko 30 kilometrów. Pielgrzymka zakończy się 9 sierpnia.